To kurwa jest? O, typowy, typowy kurwa ziomek, który czasami parę tytułów filmów. Ja nawet nie pamiętam, co tam mówiłem, może jakąś bekę cisnąłem. Powinien brać przykład z Marcysi, bo ona jest świadoma tego, że jest początkującym kierowcą i ma do tego dystans. Zaznacza, że na początku woli pojeździć małym autem, żeby nabrać wprawy i to się chwali. Ty prawdopodobnie kupiłeś sobie lejce. <coughs> To już ten. Zaczynamy domniemania. Na, po, poszedłem do Wordu, powiedziałem: panie kierowniku, ma tu pan dziesięć tysięcy złotych, proszę dać mi prawo jazdy, nigdy nie siedziałem w aucie, ale bardzo bym chciał mieć. No. Nie masz pojęcia do jazdy, nie wiem po jakiemu to jest napisane, i przede wszystkim stwarzasz zagrożenie dla innych. Nawet malucha ci scholowali. No. I kurwa i chuj. I powiedział co wiedział. No. Dla jasności prowadzić pojazd możemy dopiero po wpisaniu do ewidencji, z kolei do ewidencji daje nas dopiero, gdy odbierzemy fizycznie plastik. I to jest też kurwa zajebiste. I taki ziomek kurwa przychodzi i, i uczy ludzi. No. Ja nie wiem kurwa. Mi się wydaje, że ludzie jakichś podstawowych tych. Oni nie kumają podstawowych kurwa takich jakichś, jakiejś takiej ironii, jakichś takich żarcików. Tak szczerze, jeśli miałbym już kimś gardzić, tak kurwa i życzyć mu jak najgorzej, to gardzę osobom komentujący, komentujących szoty. Bo to są zazwyczaj kurwa kretyni, którzy kurwa mają, ja nie wiem dlaczego, ale mają jeszcze takie boomerskie, bo to jest boomerskie, bo tak było kurwa pięć lat temu na YouTubie. A mianowicie przeciętna osoba, wiecie, taki, taki przeciętny Krzysiu kurwa, lat dwadzieścia, on się kurwa czuł lepszy od każdej innej osoby kurwa w internecie, tylko przez to, że ona coś robiła w internecie, a on nie. Potem z czasem się to troszkę, troszkę zmieniło, bo ten przeciętny Krzysiu kurwa zobaczył, że ten ziomek, z którego się śmieje, bo nie wiem, bo gra w gry w internecie, e, jeździ fajnym autem kurwa i je w restauracji. A on kurwa no tak, tak kurwa blado y, wygląda na jego tle. Czy tam sobie jeździ na koncerty, na wakacje, więc no, więc połowa się przestała śmiać. A cała reszta to chyba wchodzi raz dziennie na YouTube'a z shota, który już i tak jest bardzo często wyciągnięty z kontekstu. Z pięciominutowego czy, czy dziesięciominutowego shota oglądają dwie minuty albo czytają tylko tytuł i piszą jakieś swoje pierdolone mądrości w komentarzach.
Tak szczerze, gdybym czytał komentarze, kurwa, pod shotami, które wrzucają ci ludzie. Ja już pomijam, że kanały szoterskie też bardzo często, kurwa, takie chujowe zagrywki robią na zasadzie yy, zapierdolę jakiś, kurwa, tytuł, który nie ma nic wspólnego albo jest turbo wyciągnięty z kontekstu. Tak pomontuję ten film, kurwa, żeby mniej więcej się pod to zgadzało i no i tutaj na twojej krwawicy budują sobie zasięg. Więc no. Totalna chujnia.